Hej. Nazywam się vegtom. Mam 350 odkładane. Trochę wymieniłem na gotówkę, bo potrzebowałem parę złotóweczek. Dokładam, no ale to się nie liczy. Nie wiem, czy zobaczycie, 400 zł już mam odłożone. Proszę do wszystkim graczom o pomocy. No, chciałbym już pograć w Warwarce. Jeśli ktoś tam istnieje, jeśli jest ta osoba, niech przeleje mi na tą konto, które właśnie rzuciłem. Dziękuję za poważenie i pozdrawiam wszystkich graczy, youtuberów. Dajcie w łapkę i subskrybujcie mnie, jeżeli możecie. Dziękuję.